Your son, James.
A twój syn, James, czy to jest dobry chłopak?
He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid.
Dobry chłopak? Co masz na myśli?
Why? Does he help the fucking poor?
Że pomaga kurwa bezdomnym?
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Nie. Siedzi cały dzień na dupie, jara zielsko i wali konia, kiedy gra w tę pojebaną grę.
If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
Jeśli to jest nowa definicja dobroci, to nic dziwnego, że ten kraj ma przesrane.
And what about you?
A ty... Czy ja jestem dobry?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has.
Ja nie miałem w życiu tak lekko jak ten dzieciak.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
W jego wieku byłem już po dwóch wyrokach.
I robbed banks.
Rabowałem banki, zajmowałem się kurwami i szmuglowałem dragi.
I ran whores. I smuggled dope.
I uważasz to za powody do dumy?
And you consider them achievements.
To były jedyne możliwości, jakie miałem.
These were the opportunities I had. At least I took them.
Przynajmniej z nich skorzystałem.
And where did these opportunities get you, Michael?
I gdzie te możliwości cię zawiodły?
They got me right fucking here.
Zawiodły mnie prosto, kurwa, tutaj. Na koniec pętli.
The end of the road.
Do dużego domu z bezużytecznym dzieciakiem.
To the big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
A ja muszę gadać z tobą, bo wszyscy inni na mnie srają.
Oh, I'm living a dream, baby.
Oj tak, życie prosto z marzeń.
And that dream is fucked.
Tylko te marzenia jakieś zjebane.
It is fucking fucked.
Dokumentnie, kurwa, spierdolone.
Let it all out.
Wyrzuć wszystko z siebie. Chyba właśnie wyrzuciłem.
I think I just
Oh, well, I think that's all we have time for.
No popatrz, skończył nam się już czas.
The same time next week?
Za tydzień o tej samej porze? No chyba.
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Tak szczerze, to nie wiem, czy to gówno na mnie działa.
Hmm.
Cóż, poczucie obezwładniającej beznadziei jest częścią leczenia.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Zatrać się w tym uczuciu.
Whatever you say, Doc.
Jak sobie tam chcesz, doktorku.
I know just how you feel.
Tak, czuję się tak samo. Stary, ta zasrana chałupa gdzieś tu musi być.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool.
Chyba że piach ją przysypał, głąbie. Kolejne epickie dzieło Lamara Davisa.
Another brilliant Lamar Davis production.
A weź spierdalaj.
Fuck you. Hey, excuse me, homie.
Ej, wybacz, ziomeczku.
Can you tell me where Bertolt Beach House is?
Nie wiesz, gdzie znajdziemy Bertolt Beach House? Nie, ziomeczku, nie wiem.
No, homie, I cannot.
Man, what you come on?
Ruszysz się do kurwy nędzy?
Actually, yeah.
Czekajcie, jednak wiem. To tamten dom z żółtymi schodami.
It's that house right there, the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie.
Dobry z ciebie ziomeczek.
Appreciate it.
Wielkie dzięki.
Man, get your stupid ass on.
Ruszysz wreszcie dupę, debilu?
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Było od razu jeszcze spytać, czy nie zna kurwa właściciela.
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize it.
Albo lepiej, jebnij napis za samolotem, że dwóch czarnuchów kręci się po okolicy, żeby buchnąć parę aut w razie jak gdyby nikt jeszcze nie widział.
What you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Ale to gówno to legitna akcja.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh?
Legitna? Ze składkami na ZUS, zwrotami podatku i tak dalej?
four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga.
Przecież to ty się upierałeś na tę robotę, czarnuchu.
I'm getting my money in the hood.
Ja zarabiam na osiedlu i mi to pasi.
I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what?
Pasi ci dilerka i mazanie po ścianach symboli gangu?
Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Nie ma opcji. A wiesz sobie w co chcesz.
Whatever, homie. Yeah, homie.
To ta miejscówka.
This the spin knot right here.
Twój kumpel Simeon nie ściemniał.
Boy, Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there.
Ładuj tam dupę.
Bring your ass, fool.
Sam se ładuj.
Always trying to boss somebody.
Wiecznie się rządzisz.
Come on.
Come on. Shit, come on. Damn.
Kurde, ten czarnuch musi mieć mikrokutasa.
This nigga must got the baby dick. Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
No, a za wszystko płaci na lewą krechę. Chodźcie do tatusia.
Come to daddy.
Którą chcesz bryczkę?
Which one you want, nigga?
Tak się bawisz?
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Udajesz dobrze wyposażonego czarnucha?
Shit, for real, homie.
Niczego nie udaję. Ten skurwysyn ma robodach i inne wodotryski.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo.
Szkoda, że ich nie spłacał.
Man, you gotta grind to keep that shit.
Trzeba tyrać na takie luksusy. A jak się nie tyra, to je zabieramy.
Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do.
Chcę zobaczyć, na co je stać.
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Przedzwoń do mnie. Nie wiem, o czym do mnie gadasz, brachu.
I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you.
O tym, że jesteś rasistą i cię nie lubię.
And I will not sell you this car.
Nie sprzedam ci tego samochodu nigdy.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Skóra mi cierpnie na twój widok, ty neonazisto.
Hey, you are all the same. You're disgusting.
Wszyscy biali są tacy sami. Ten rasista mnie obraża.
This racist insulted.
Hey, what's up, fool?
Co jest, głąbie?
Who you calling a nigga?
Kogo nazywasz czarnuchem?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Nikogo nie nazwałem czarnuchem.
Wait, what the fuck?
Co do chuja.
I, I mean, N-word.
Miałem na myśli, że słowo znaczy nie jest fajne i ja go nie używam.
I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
Fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
No i lepiej, kurwa, żeby tak zostało, bo ten pan tutaj to międzynarodowy przedsiębiorca.
That I could not have said better myself.
Sam lepiej bym tego nie ujął.
Ah.
A tak na poważnie.
But seriously, maybe he's not a racist.
Może i chłopak nie jest neonazistą, ale i tak brakuje mu jaj do jazdy takim samochodem.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
Chwileczkę.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid.
Ten koleżka tutaj? Skołuj mu hybrydę.
That's a real man's car.
To dopiero auto dla prawdziwego faceta. Masz rację, Lamar.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate.
Na hybrydę można dostać dofinansowanie, bo pewnie to finanse stanowią problem.
I understand. The money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
Finanse nie stanowią żadnego problemu.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all this full money.
Obczaj teraz, jak go zrobi.
Watch this.
Look, man, I gotta go.
Słuchaj, stary, ja muszę spadać.
Hey, Simeon, I'm out.
Ej, Simeon, wychodzę. Odezwę się później.
I holler at you, homie.
Przecież to najlepszy moment.
Best part, man. What's up? Can a low come up in your crib?
Posiedzimy u ciebie na chacie?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Spierdalaj. Wystarczy, że cię w pracy widzę.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Nienawidzisz mnie, bo jestem piękny, czarnuchu. Jakbyś zgolił tę wieśniacką fryzurę, to może w końcu jakaś dupeczka by ci usiadła na bena.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with, nigga.
Albo lepiej, Tanisza by może do ciebie wróciła, zamiast ruchać się z tym neurochirurgiem czy tam innym prawnikiem. Czarnuchu.
What?
Co?
Oh,
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Złociutka, mnie nie musisz mówić. Czekaj, bo przyszedł.
Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right.
Siedzi mi na głowie i w ogóle mi się to nie podoba.
Shoo! Shoo!
Asio, precz, zmykaj.
Get on out of here. Okay, baby.
Dobra, kochana, spotkamy się potem.
I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy.
Nie widzisz, że rozmawiam?
Don't be listening.
Nie podsłuchuj.
Goddamn freeloader.
Przeklęty pasożyt.
Checking if you're paying attention. It's not your fault you're slow. You're made for making babies, and I'm made to think about making babies with you from behind while solving impossible crimes. Boy, do I miss old Pablo. What a sidekick. We solved some great crimes together. I think you're lying, you son of a bitch. Get me a marshmallow. Ah, those were the days.